Dorośli z ADHD opowiadają, jak to jest. Hej! Zapraszam na kolejny odcinek z serii Dorośli z ADHD opowiadają, jak to jest. W tym odcinku będziemy rozmawiać o unikaniu wysiłku umysłowego. W poprzednich odcinkach rozmawialiśmy m.in. o nieostrożnych błędach, o problemach ze skupieniem i nie tylko. Tutaj możecie te odcinki zobaczyć i polecam. A jeszcze tutaj na dole znajdziecie linki z odnośnikami do informacji rozwijających temat. No i chyba tyle. Zapraszam do oglądania.
Często unika, nie lubi lub niechętnie angażuje się w zadania wymagające ciągłego wysiłku umysłowego, na przykład praca na lekcji i zadania domowe dla starszej młodzieży i dorosłych, przygotowywanie raportów, wypełnianie formularzy, recenzowanie obszernych artykułów. To jak chodzi u mnie, to częściowo tylko to spełniam, bo ja lubię zadania umysłowe, na przykład pracuję też umysłowo jako programista i to wygląda tak, że jeśli coś mnie interesuje i jest pracą umysłową, to potrafię się na tym zhiperfokusować i wtedy po prostu robię te rzeczy. Jak na przykład mam jakąś książkę, która mnie bardzo interesuje, no to tak samo to będzie wyglądać, ale jeśli są to jakieś zadania, które mnie nie interesują, no to faktycznie bardzo ciężko mi się na nich skupić, łatwo tracę uwagę i bardzo męczy mnie wtedy ten wysiłek umysłowy, gdzie normalnie mnie nie męczy aż tak, gdy się fokusuję, ale jak nie mogę się sfokusować, to mnie strasznie męczy i unikam wtedy po prostu takich rzeczy. Na przykład tak było z zadaniami domowymi, że jak były jakieś nudne, to ciężko mi było je robić. Albo tak jak tu jest napisane, przygotowywanie raportów, wypełnianie formularzy, recenzowanie obszernych artykułów. To są właśnie tego typu rzeczy, które są nudne zazwyczaj i polegają na tym, że mam jakąś na przykład, nie wiem, co do raportów, na przykład mam całą wielką tabelkę z milionem rzeczy, to po prostu jak na nią patrzę, to już mi się odechciewa wszystkiego, ale jak to są jakieś małe raporty, no to nie mam jakiegoś dużego problemu. Tu właśnie chodzi o to, że przytłacza mnie, jak widzę, że jest dużo do zrobienia, albo jak widzę, że ten wysiłek umysłowy będzie po prostu nudny i długi i tak dalej, no to wtedy ciężko mi jest w ogóle wystartować, więc faktycznie unikam wtedy takich rzeczy, prokrastynuję to w nieskończoność. No ale jak to jest jakaś fajna rzecz, coś co lubię, no to nie unikam wtedy i wtedy nie mam problemu też z zaangażowaniem się w coś takiego. Ode mnie tyle.
Jeżeli o mnie chodzi, to angażowanie się w zadania wymagające ciągłego wysiłku umysłowego, no ja też potrafię się zaangażować, jeżeli to jest coś, co mnie interesuje, tak? Czy jeżeli była taka praca na lekcji, czy zadanie, które, czy na studiach, które mnie interesowało, no to nie było z tym w sumie aż takich problemów. Gorzej, jeżeli coś takiego właśnie jest żmudnego, jeżeli to jest dłuższy wysiłek umysłowy, tak? Jeżeli to jest takie, kurczę, no mało interesujące, tak? Takie jak pisanie pracy magisterskiej. Dla mnie to jest bardzo no, żmudne i trudne i raczej, kurczę, no jest to dla mnie mało ciekawe, tak? I tak samo z jakimś wypełnianiem formularzy, nie? Czy właśnie kwestionariuszy psychologicznych, jak wypełniałam na studiach, to też potrafiłam stracić fokus w wypełnianiu, nie wiem, gdzieś mniej więcej połowy formularza czy kwestionariusza, potrafię stracić to skupienie i porzucić wypełnianie takiego formularza, czy no jak na studiach w grupie, no to po prostu nie zgłaszałam tego, że straciłam skupienie, tylko po prostu no, czekałam, aż inni zrobią, udawałam ewentualnie, że coś robię, no bo no, głupio mi było komuś przeszkadzać, nie? Powiedzieć, że nie wiem, no straciłam wątek. Bo też jakby to u mnie unikanie ma związek z tym, że po prostu często robię coś wolno. Tak samo pamiętam, miałam diagnozę psychologiczną rok temu, to też no, mam tam opis, że właśnie wolno, długo się zastanawia, no bo ja całe życie musiałam się długo zastanawiać nad takimi zadaniami, dlatego to odkładałam, bo to było żmudne i długo <laughs> mi to zajmowało po prostu.
Ja uwielbiałem się skupić na jakiejś rzeczy, ale musiało mnie to interesować, bo ja mam jakiś straszny problem w ogóle tak życiowo. Myślę, że dlatego <laughs> zostałem aktywistą z robieniem rzeczy, które mi się nie podobają, że po prostu nie jak jakiś osioł uparty tępy muł siedzę i odmawiam. Na przykład to jest przeniesienie, nie wiem, kosza, to jest przykład z życia, jak byłem jeszcze młodszy, ale przeniesienie kosza z jednej strony pokoju na drugi. Nie, nie ma w ogóle, nie, drzwi się nie otwierają, <laughs> nie obchodzi mnie to, nie będę tego robił. No, więc jest we mnie po prostu jakiś ogromny sprzeciw i muszę spojrzeć, jak wyglądało pytanie, bo się rozgadałem.
Tak, no o. I ja mam tak, że ja się zajmuję rzeczami, które mnie interesują przede wszystkim, bo nie chcę robić innych rzeczy. I na przykład jak jeszcze pracowałem w mojej poprzedniej pracy, to bardzo, bardzo ciekawiła mnie taka praca na co dzień, coś tam, coś tam, bla, bla, bla. Ale no na przykład właśnie wypełnianie planów dnia na następne dni albo wypełnianie bazy, to już taka mordercza nuda. I ja w ogóle nie rozumiem, po co to, skoro ktoś inny może się tym zająć, albo nie wiem, cokolwiek. Jesus, dziękuję, ale się sfrustrowałem. <laughs>
Dla mnie na przykład wysiłek umysłowy okropny to jest czytanie książki. I u mnie bardzo rzadko się zdarza, żebym ja usiadła i czytała tak faktycznie długo, bo okropnie się rozpraszam naprawdę. Ale tak samo uważam, że właśnie oglądanie filmów, tak, i bycie w ciągłej takiej uwadze i bycie skupionym na tym filmie, to jest dokładnie to samo. To jest po prostu niefajne, bo ciężko jest jakby cały czas się skupiać na tym, co leci. I na przykład, nie wiem, fajnie jest iść do kina, ale dla mnie siedzenie w kinie jest trudne. No i cóż, ale jak chodzi o na przykład te formularze, jakieś tam raporty i tak dalej, to jestem taka, że jak pracowałam w mojej ostatniej pracy, to potrafiłam 3 dni robić jednego Excela i mi to nie przeszkadzało. Więc to zależy tak naprawdę, jaka to jest aktywność, tak? Bo każdy inaczej reaguje i każdy co innego lubi.
No to właśnie jak chodzi o mnie, to książki potrafię czytać naprawdę długo, o ile książka mnie wciągnie i interesuje, bo jak ja się zhiperfokusuję na książce, to ja po prostu czytam bez żadnej przerwy, bez rozpraszania się, jak mnie mocno wciągnie. A jeśli mnie tak mocno nie wciągnie, to zależy, czy w ogóle jest interesująca, bo jak jest interesująca, to potrafię ją czytać, ale jednak rozpraszam się co chwilę, więc to czytanie idzie mi bardzo powoli, ale jakoś czytam. A jak książka jest nudna, to po prostu w ogóle nie jestem w stanie jej czytać, niestety. Jak chodzi o kino, to na przykład w kinie nie mam problemu, żeby usiedzieć, bo tam jest po prostu dużo bodźców, bo jest film na dużym ekranie, jest głośno, dużo się dzieje, jak idę na jakiś film taki mocno emocjonujący, więc wtedy problemu raczej nie mam.
Co mogę powiedzieć? W pracy, poza tym, że piszemy te wszystkie procedury normalnie na papierowych kartotekach, to jeszcze wszystko przenosimy na system i tak naprawdę bardzo długo uczyłam się tego systemu, bo ciągle popełniałam jakieś małe, małe błędy. Wszystko, ten system jest podporządkowany pod NFZ i pod procedury NFZ-owskie.
Więc tych procedur jest naprawdę mnóstwo i jest na przykład procedura na to, że jedna część zęba została opracowana i została założona plomba. Ja na przykład tą jedną procedurę potrafiłam kliknąć dwa razy na jeden ząb, a wcale to nie jest tak, bo na dwa opracowane ubytki jest już zupełnie inna procedura. I dopiero od niedawna bardzo dobrze się czuję w tym systemie, bo właśnie ciągle popełniam jakieś takie głupie błędy albo właśnie się rozpraszałam w pewnym momencie i potem coś mi się tam nie zgadzało i musiałam tego szukać jeszcze dłużej niż trwało to moje rozproszenie. I bardzo często słyszałam od koleżanek, że Justyna, to musisz się tylko skupić. A ja sobie myślę tak, ale w jaki sposób, skoro ja już bardziej nie potrafię? I faktycznie, kiedy mam taką chwilę, że naprawdę potrzebuję tej koncentracji, naprawdę potrzebuję tego, żeby na przykład przeczytać interesujący artykuł, żeby przeczytać, nie wiem, jakiś zarąbisty post na Instagramie i zawsze gdzieś coś się zawsze dzieje, że nie jestem w stanie go przeczytać do końca. No zawsze, czy po prostu nagle muszę zerknąć na dziecko, czy nagle po prostu <laughs> muszę wstać z swojej przerwy i iść do pracy i tak naprawdę no gdzieś mi po prostu wszystko ucieka, że jeżeli nie przeczytam czegoś do końca, to już do tego więcej nie wrócę, choćbym bardzo chciała.
No to tak jak mówiłaś, że ci mówią, ty się masz tylko skupić. Właśnie dla ludzi to jest tylko, a dla nas to jest po prostu, to nie jest takie proste, nie?
Mhm, dokładnie.
Zgodzę się. No, jeżeli zadanie nie spełnia mojego specjalnego zainteresowania, czy moich specjalnych zainteresowań, lub jeżeli w ogóle dane zadanie mnie tego typu mnie nie zainteresuje, tematyka tego zadania, to w ogóle nie poświęcam temu zadaniu siły umysłowej, ponieważ wiem, że łatwo mogę się dzięki temu zmęczyć, a dzięki temu cały dzień potem mogę być zmęczony. Dzięki temu nie wykonam konkretnych, zaplanowanych przeze mnie zadań, które spełniają moje zainteresowania.
To tak właśnie praca na lekcji jak najbardziej się w to mieści, chociażby matematyka. Mała część samego tematu, samego obszaru domeny matematyka z edukacji, większa część nie spełniała moich zainteresowań, a jeżeli przychodziły te tematy, które mnie bardzo interesowały, to jak najbardziej wykonywałem zadania, nawet osobom koleżeńskim z klasy wykonywałem te zadania, bo to lubiłem. Podobnie z pracami pisemnymi. Przepraszam, również dany temat musiał mnie zainteresować, jak i w naukach humanistycznych było ich bardzo mało. Tak, no nie bardzo mi szło. Dalej, wypełnienie formularzy. No właśnie, to też powracam do poprzedniego podpunktu, gdzie lubię wypełniać, czy komfortowo się czuję z formularzami, które są konkretne, mało tekstu zajmują i nie wymagają zbytnio myślenia. A recenzowanie, no kompletnie nie.
Jak najbardziej. U mnie to jest na przykład pisanie publikacji, co powinnam robić, takie jakby zadania, które wymagają dłuższego posiedzenia, na przykład przy komputerze, większego skupienia, to jest u mnie z tym tragedia. Muszę właśnie poczekać na taki bardzo jakby blisko, kiedy jest blisko deadline'u, na taki bardzo duży zastrzyk w ogóle adrenaliny, żebym w ogóle cokolwiek zrobiła. Muszę mieć duży stres do tego, więc teraz też się cieszę, że już mam leki, bo trochę mi jest łatwiej się w ogóle skupić i wziąć, tak jakby zorganizować, ale nadal mam z tym problem mimo wszystko, to nie jest tak, że to są magiczne leki na wszystko, że to po prostu wszystko zniknie, ale jednak no, unikam tego, unikam, nie lubię, czuję się niekomfortowo, wręcz to odkładam tak na później, prokrastynuję bardzo dużo z takimi rzeczami. Do tego stopnia, że przeszkadza mi to w utrzymaniu pracy nawet.
A w następnym odcinku porozmawiamy o gubieniu rzeczy.